Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Farmers Dynasty Intro. Po intrze. Co dziś będziemy robić? A, zobaczymy. Troszkę wam opowiem, co sobie się dowiedział, pogadałem ze czatem GPT, bo troszkę jestem, można powiedzieć, zirytowany. Widzimy się w odcinku. Okej, a więc tak. Pierwsze, sprawdzimy sobie szklarnię. Sadzonka cukinii. Czyli jeszcze nie można zbierać. Traktor tu mamy z wozem. Jak widzieliście ostatnio, żeśmy zdobyli. Teraz tak. Sprawa wygląda tak, że jestem troszkę zirytowany. Czym? Tym, że mało zarabiam na tych zadaniach i mały mam sprzęt. Czy ten pług, czy te brony. Jak ostatnio widziałem, jak tutaj gościu na przykład przyjechał na moje pole zorać, no to jak widziałem, jakim sprzętem przyjechał, no to ja się nie dziwię, że takie pole może zaorać, nie wiem, powiedzmy w 1/4 dnia w grze, czy w pół dnia nawet w grze, bo idzie to zrobić z takim sprzętem. Niestety, jak widzicie, u mnie jest inaczej. Więc porozmawiałem sobie z czatem GPT. Spytałem się go, na czym jest dobrze zarabiać w tej grze. Jest siewnik. I właśnie o to mi chodziło. Czy to jest daleko ode mnie? No nie aż tak. Przejedźmy się tam. Zobaczmy, co gościu będzie chciał. Mam nadzieję, że nie będzie chciał, że tak powiem... Czemu mi tam pokazuje 1200? Porozmawiaj z Frankiem. Aha, ale czemu ja to mam w obserwowanych? Nie wiem, dobra, mniejsza z tym. My jedziemy na gwiazdkę, czyli tak, jakby tu najlepiej jechać do niego?
Tą drogą tu bym mógł pojechać. Dobra. To zaznaczymy sobie to rozwidlenie i tam skręcimy w lewo, bo wiemy już gdzie to będzie. A więc tak. Sprawa wygląda tak. Czekajcie, jeszcze sobie podepnę wentylatorek. Ok. <clears throat> Sprawa wygląda tak. I to jest chyba ta droga. Dobrze jadę? Dobrze jadę, dobra. To teraz sobie możemy zaznaczyć tego gościa. I już wam wszystko opowiem. Także sprawa wygląda tak, że okazuje się, że dobrze jest sadzić rzepak na swoim polu lub pszenicę. Tylko że problem był w tym, bo mam kombajn, ale nie mam czegoś takiego jak siewnik właśnie. I okazuje się, że teraz pojawiła mi się misja z siewnikiem. Dlatego właśnie się ucieszyłem z tego. Dobra, jak to tu wygląda? Dojeżdżamy do... Czyli dobrze dojeżdżamy. I teraz tu. Tu i tu. Ok. No i tu będzie gościu. Ciekawe, mam nadzieję tylko, że będzie chciał, żebym mu coś naprawił. Bo to by mnie interesowało. Tylko że... A właśnie, szkoda, że ja nie pojechałem traktorem. Założyć stary siewnik właśnie. Stary siewnik. Dobra, gdzie jest... Gdzie jest... O, widzę, że już będzie ten. Możliwe, że szklarnia będzie do roboty. Albo stodoła.
Yo, man. What's up?
Yo, man. What?
You tell me. You don't look so good.
Had a rough night.
Ciężką noc.
Really rough, man.
Naprawdę ciężką, ale mnie boli głowa.
God, my head.
Is that cedar over there yours?
Sure is. Why ask?
I just moved in, and I could use a cedar, even as old as this one.
Właśnie się przeprowadziłem, przydałby mi się siewnik. Nawet taki stary jak ten.
Let me think.
Niech pomyślę, zróbmy tak, ty pomożesz mnie, a ja pomogę tobie, co ty na to?
Perhaps if you help me, I can help you. I was hired to plow a field nearby, but I can barely move my legs today.
Muszę zaorać pobliż... Nie.
What if you plow it for me?
Sure.
And then fix these two greenhouses for me.
A potem jeszcze napraw te dwie szklarnie, dobrze?
My ma will be so happy.
Mama będzie taka szczęśliwa.
Then I give you the seeder for free.
Wtedy dam ci siewnik za darmo. Umowa stoi?
What you think?
Sure, you got a deal.
No dobra, weźmy to.
All right.
Chociaż nie jestem...
Good luck. See you around.
Dobra. To jest to pole. To jest to pole. Czy ono jest duże, czy nie? No, trochę. Czy ja mogę na przykład... Aha, ja nie mogę wezwać. Czemu nie mogę? Czyli sam muszę to zaorać. Czyli co ja mam teraz zrobić? To pasowałoby tak. Wrócić do domu. Wziąć... No dobra, no to już wiem przynajmniej, co mam robić. Pick-up jest tu. Co my mieliśmy jeszcze zrobić? Szklarnię odnowić. No dobra, no to ja to muszę zrobić, tak czy tak, bo chcę mieć ten siewnik u siebie, że tak powiem. Dobra, to musimy sobie zaznaczyć miejsce dom. Bym powiedział, że nie jest aż tak daleko. 1200 metrów? Dobra, spoko. Dobra, to także, tak jak mówię, <clears throat> sprawa jest taka, że ChatGPT podpowiedział mi rzepak albo ten. Brakowało mi siewnika, więc teraz, jak widzicie, udało się, że akurat wczoraj czy przedwczoraj, jak nagrywałem odcinek, który dostaliście w czwartek, to jeszcze... Czekajcie, ja dobrze powiem? Bo tak. To jeszcze tej misji nie było. Dziś ta misja się pojawiła, co mnie bardzo cieszy. Tylko że ja nie lubię tutaj tak daleko jeździć. Kurde, szkoda, że tu nie ma czegoś takiego, na przykład, nie wiem, jakiejś szybkiej podróży albo coś, że na przykład, nie wiem, nawet z traktorem i z pługiem jeszcze jakbym mógł się przenieść tam od razu do tego gościa. Ło, kruca, panie. To już bym był chyba naprawdę zadowolony, nie? Tylko że jak ja sobie pomyślę, że znowu jest łoranie pola. Ja myślałem, że mogę zamówić gościa, to ja na przykład do siebie, na swoje pole.
Dobra. Gdzie my mamy ten traktor? Dobra, to ja biorę traktor i jadę z pługiem na pole. Dobra, okej. A więc tak, zacząłem orać, ale <clears throat> późno się skapłem, że ja zacząłem dopiero wieczór. Mamy 20:39, więc myślę, że ja zrobię tak. Teleportuję się do mojego pick-upa, bo mogę. Aha, do kombajnu, żebym się też teleportował. Dobra, wyjdę sobie i jestem automatycznie w domu. Ciekawe, czy będę mógł rano się teleportować do traktora. Gdyby tak było, to by było zarąbiście. Jest coś takiego jak tempomat? Nie ma. Kurwa. Nie umiem jeździć chyba. Gdzie jest traktor? A czekaj, a zróbmy mały test. Dobra. To jest 4 skibowy.
No jest trochę. Dobra, a więc tak, pole zaorane. <clears throat> I co mnie cieszy? Misja zaliczona. Czyli tu wystarczyło zaorać bez kultywacji. Nie muszę wracać po brony, co mnie cieszy, więc naprawiam gościowi szklarnię i prawdopodobnie dostajemy siewnik. Ok, a więc tak. Chyba skończone. Idziemy, zobaczymy. Odpali się cutscenka, tak jest.
All done.
Thanks, man. Appreciate it.
Bardzo dziękuję. Siewnik jest twój, a teraz muszę trochę odpocząć.
The seeder's yours. Now I need some rest.
Mamy siewnik. I punkty społeczne wpadły. Okej. Dobra, to jakbyśmy to zrobili? Ja muszę objechać, bo pick-upa tu mam. Więc do pick-upa będę mógł wrócić. No to co? Biorę traktor. <clears throat> Jadę do domu, odwożę, wracam po siewnik.
A potem teleportuję się do pick-upa i wrócę pick-upem. Także jestem zadowolony, gdyż możliwe, że będzie tutaj możliwość już jakaś większego zarobku. Zobaczymy, czy ChatGPT dobrze mi podpowiadał. Podpowiadał mi albo pszenica, albo rzepak, ale że niby rzepak jest jeszcze bardziej opłacalny, więc zobaczymy. Dobra, <clears throat> ja już wróciłem, odwiozłem pług, także teraz jedziemy sobie z siewnikiem i potem będę musiał jeszcze się teleportować, wziąć pick-upa, ale ciekawi mnie właśnie, jak to będzie z tym rzepakiem, także dużo cięć dzisiaj w odcinku, bo nie chcę wam pokazywać po prostu, jak jeżdżę cały czas w tej, z powrotem. Ale muszę przyznać, że dzisiaj podczas tego orania zeszło mi pół baku paliwa. Tak, jeżeli chodzi o takie ciekawostki. Dobra, jesteśmy. <clears throat> Nie w domu, ale w sklepie. Przyjechaliśmy po nasiona. A my chcemy rzepak. Nasiona. 1000 kilo, to jest jedna tona. Kurde mol. A dwie? Najlepsze jest to, że ja nie wiem, ile mi tam wejdzie. Rzepak. Przechowano w magazynie gospodarstwa 0 kilo, cena 100 kilo, dobra. 1000 kilo mogę kupić. Czekajcie, a czy ja mogę wejść na przykład na statystykę farmy? Jaja do zebrania mamy. Nawóz w magazynie? 1000 kilo? Nie wiedziałem, że mamy nawóz. Słoma, pasza dla krów. Posiadane pola 2, ugory 1. No dobra, fajnie, ale zasadzono 160, dobra. Wilgotność bardzo niska. Można było wrzucić wilgotność, ale kurde, no nie ma nic o polu.
No dobra, no to weźmy, kupmy ten rzepak. 1000 kilo. I tak mi się wydaje, że to będzie już chyba w domu. <clears throat> Podjedźmy tam, zobaczmy. Dobra, powiem wam tak. Nie wiem, jak to ogarnąć. Przyjechałem, byłem w sklepie, kupiłem te nasiona rzepaku. Spróbuję wsiadnąć. Mam tylko odczep siewnik. Światła nie. Gdzieś powinien być tutaj rzepak. Tylko nie wiem gdzie. Co my tam mamy zaznaczone? Aha, to jest ten sklep, dobra. Czy my mamy tutaj jakoś... Czy ja mam ten siewnik opuszczony, czy mi się wydaje? Odczep siewnik, nie. Mogę wyjść. Gdzie tu będą nasiona? Przeszłem wszystkie pomieszczenia, które tu mam. Ja tu nie widzę nigdzie jakieś beczki. Tu możemy wyjść jakoś na górę? Tam są jakieś skrzynki. Postawmy sobie to rusztowanie, możemy?
O, kruca, fuch, czekajcie. Przenieść do twój ekwipunek. Piła motorowa. Dwa pierścionki mam. Tu jest jeszcze słoma. Że ja tego nie widziałem wcześniej? Są tu niektóre zakamarki. Dobra, bierzemy to. Ale pytanie jest takie, że ja nie wiem, gdzie jest ten... Cały rzepak. Zakupiłem 1000 kilo. Ja nie wiem, gdzie to jest. Serio. Nie wiem, albo jestem głupi. A możliwe, że jestem głupi. <laughs> Nie wiem, ChatGPT powiedział mi o jakimś zbiorniku, że mogę podjechać i że to coś tam nasypie, ale próbowałem jeździć. Dobra, muszę to znaleźć, wygooglować, bo nie będę czekał. Dobra, w końcu mamy to.